Dużo osób zawsze się mnie pyta, dlaczego kocham One Piece'a. No i w przyszłości na pewno planuję taki odcinek, ale za to już dzisiaj przedstawię wam jeden z tych powodów, a chodzi oczywiście o smutne momenty. Jednak na samym początku muszę zaznaczyć, że to nie wszystkie sceny, które doprowadziły mnie do płaczu. Dlatego w tym momencie mogę już obiecać, że planuję stworzyć kolejną część, więc jeśli wasza scena się tutaj nie znajdzie, to spokojnie, bo w przyszłości istnieje duże prawdopodobieństwo, że pojawi się w kolejnych odcinkach. I także jak zawsze przypominam o aktywności, w szczególności teraz, bo w kolejnym filmie planuję pokazać najlepsze komentarze na filmie, dlatego też wydaje mi się, że jest to fajna zachęta. No ale okej, nie przedłużajmy już, tylko przejdźmy do sedna filmu, no i oczywiście życzę miłego oglądania. Listę zaczynam od klasyka, bo tak chyba można nazwać scenę, kiedy Ace zginął w obronie swojego młodszego braciszka. O ile owszem w tym momencie dużo osób ciśnie sobie bekę z tego, tworząc na przykład memy z muszlą klozetową, to jednak jestem przekonany, że podczas seansu większość po prostu się popłakała. W szczególności jeżeli weźmiemy pod uwagę cały przebieg wojny na szczycie, który cały czas zaskakiwał widza. Oczywiście sam moment, kiedy Akainu przedziurawił Ace'a, był już mocny, to jednak dopiero te późniejsze sceny wpłynęły na mnie emocjonalnie. A chodzi tutaj o ostatnią przemowę Ace'a, gdyż po prostu było tutaj czuć, że nie chciał jeszcze odchodzić z tego świata, no i pewnie także te sceny, które miały miejsce na wojnie, mocno wpłynęły na to. Naprawdę ciężko się to oglądało, a reakcja Luffy'ego, który stracił przytomność, cały zapłakany, to już totalnie doprowadziła mnie do płaczu, dlatego bez wątpienia można nazwać tą scenę nie tylko smutną, ale także ikoniczną dla całego One Piece'a. Przejdźmy w tym momencie do sceny, która była dla mnie jedną z najcięższych i uwaga, wcale nie mówimy tutaj o śmierci człowieka, tylko statku. Wiem, pewnie dziwnie to brzmi, no ale takie są fakty. Jak pewnie wiecie, Going Merry, czyli statek załogi Słomkowych Kapeluszy, zaczął powoli się psuć na Skypiea, czyli w tej sadze z podniebną wyspą, jakby ktoś tam nie pamiętał. Wtedy już Usopp i cała załoga robili co mogli, żeby go naprawić, ale ich umiejętności nie są za duże, przez co nie wyglądało to zbyt dobrze. Z tego powodu postanowili udać się do miasteczka, które jest pełne niesamowitych cieśli, czyli tak zwanego Water Seven. I gdy już się tam udali, to dostali diagnozę, że na tym statku już więcej nie popłyną. Niestety jednak ta sytuacja spowodowała kłótnię w całej załodze, a w szczególności Usoppa z Luffym, która zakończyła się pojedynkiem tych panów, a także odejściem Usoppa. I właściwie to już tutaj było dużo emocji, co idealnie pokazała scena, kiedy dostaliśmy podczas pojedynku przybliżenie na statek, który po prostu płakał, widząc jak dwóch przyjaciół toczy walkę. Zresztą mi także było to ciężko oglądać, no ale powiem szczerze, że dopiero późniejsze sceny złapały mnie za serduszko. A mówimy tutaj o ostatnim przemówieniu Going Merry, kiedy żegnała się ze swoimi przyjaciółmi. W tamtym momencie tak naprawdę wszystko było na najwyższym poziomie. Animacja, muzyka, czy nawet tło. Te elementy po prostu były idealne i jak jeszcze do tego dodamy płaczącą całą załogę, to już w ogóle nie ma szans, żeby się powstrzymać. I tutaj mówię autentycznie, to była dla mnie najmocniejsza scena pod tym względem w całym One Piece i pamiętam, że przez dłuższy czas nie mogłem dojść do siebie. Coś niesamowitego.
Trzecim momentem na tej liście jest całe dzieciństwo Nico Robin. No i powiem szczerze, że nie planuję za dużo o tym mówić, a to dlatego, że w przyszłości na pewno chcę stworzyć dużą analizę tej postaci. No ale tak na szybko chodzi o całokształt, czyli od momentu ataku światowego rządu na jej wyspę, aż do późniejszego życia, gdzie musiała sobie radzić całkowicie sama w złym świecie piratów. Do tego dodajemy to, że przez większość osób była uważana za diabła z powodu jej życia, czy chociażby umiejętności, przez co ta dziewczyna w ogóle straciła chęć do życia. Na szczęście wszystko skończyło się happy endem, bo znalazła przyjaciół w postaci całej załogi, a kulminacyjnym momentem były oczywiście wykrzyknięte przez niej słowa, że chce żyć i pływać z nimi na statku. Gdy to usłyszałem, to oczywiście łezka mi poleciała, ale także czułem dużą satysfakcję, gdyż po prostu chciałem to usłyszeć i zobaczyć. Co jednak oczywiście nie zmienia faktu, że całe jej dzieciństwo było po prostu tragiczne i smutne, dlatego postanowiłem o tym wspomnieć w tym filmie. No i czas na ostatnią scenę w dzisiejszym odcinku, która została wydana stosunkowo niedawno w anime i mandze. A mówimy tutaj o pojedynku Luffy'ego z Sanjim na Whole Cake Island. Oczywiście nie będę wam przedstawiał całej genezy tej walki, a to dlatego, że odcinek o Sanjim jest już w produkcji i z tego powodu nie chcę wam psuć zabawy, co tam się pojawi. Dlatego skupmy się lepiej na samym pojedynku, który został stworzony przez Studio Toei Animation niesamowicie. Pamiętam nawet, że studio specjalnie wydało dwa odcinki w tygodniu, żeby w całości pokazać nam tą scenę, no i powiem, że ten zabieg wyszedł idealnie, bo dzięki temu mogliśmy mocniej wczuć się emocjonalnie, bo nie mieliśmy pauzy tygodniowej. Oczywiście Sanji podczas tej walki musiał udawać, że nienawidzi Luffy'ego i z tego powodu stoczyć z nim prawdziwy pojedynek. I o Boże, jak to się ciężko oglądało, w szczególności, że Luffy właściwie stał w miejscu i tylko przyjmował ciosy od naszego blondaska. W tle także mieliśmy proszącą Nami, żeby w końcu przestał go bić i mówiącą, że opuszczą wyspę jak najszybciej, jak sobie tego życzy. Natomiast najważniejsza scena miała miejsce tuż po walce, gdy Sanji już wsiadł do wozu, a Luffy wstał i zaczął krzyczeć do niego, że bez niego nie da rady zostać królem piratów. I uwaga, w tym miejscu trzeba pochwalić Seiyu, czyli panią od głosu Luffy'ego, bo idealnie oddała emocje. Zresztą co ja będę mówił, jak sami możecie to usłyszeć w tym momencie.
お前がいねえと俺は海賊王になれねえ！
No i na tym akcencie kończymy dzisiejszy odcinek. Tak jak powiedziałem na wstępie, planuję stworzyć kontynuację tego filmu, ale to tak naprawdę od was zależy, jak szybko to zrobię, więc liczę na waszą aktywność. Ja ze swojej strony mogę powiedzieć, że najbliższe dni szykują się ciekawie, gdyż planuję w poniedziałek wrzucić dla was analizę odcinka i także w tygodniu chaptera, więc pamiętajcie, żeby zostawić suba z dzwoneczkiem, bo będzie ciekawie. Do zobaczenia już niedługo. Siemanko.